Będąc 13 lat w kadrze narodowej, no nie zostałam tak za bardzo doceniona.
Każda robota popłaca, nie?
Ludzie czują się bezkarni.
Nawet słowo dziękuję, no nie słyszymy go.
Policja bardzo straciła ostatnimi czasy.
Partnerem odcinka jest Upracodawcy, firma rekrutacyjna oferująca pracę z bezpośrednim zatrudnieniem w Polsce i za granicą.
Cześć, to ja Mateusz, a to jest drugi odcinek w Poznaniu. Zanim przejdę do odcinka, odpowiem na twoje pytanie, bo ja już wiem, jakie masz. Dzisiaj nagrywam w czapce, bo nie byłem u barbera, czy tam fryzjera i to jest taka moja alternatywa.
Fryzura fresh, broda fresh.
Słuchajcie, dzisiaj poruszę bardzo kontrowersyjny temat, to znaczy, jakie branże są najmniej szanowane w Polsce wśród opinii publicznej. Mówi się, że żadna praca nie hańbi. Moim zdaniem to powiedzenie ma się nijak do rzeczywistości, ale na to odpowiem wam w dalszym odcinku. Twoim zdaniem, jaka jest najmniej szanowana profesja w Polsce?
Mi się wydaje, że branża budowlanki tak przynajmniej. No nie jest to jakoś tam mocno ceniona robota po prostu i tyle no.
A co wpływa na to, twoją opinię taką?
Po prostu to nie jest robota marzeń, tak jakby. Lepiej pracować teraz, w młodym wieku, żeby, nie wiem, jakąś pasję rozwijać, coś, żeby mieć po prostu w przyszłości z tego, nie wiem, jakieś większe pieniądze.
A ile masz lat?
16.
16.
No, lat 16.
A pracowałeś już w budowlance?
Nie pracowałem, gram w piłkę. Trzeba dążyć do tego, żeby teraz pracować, kiedyś mieć w przyszłości po prostu większe pieniądze.
A powiedz mi, jeśli chodzi o budowlankę, to masz jakąś taką na przykład typową, w sensie typową akurat branżę w kwestii budowlanej, bo to budowlanka to jest, wiesz, dosyć...
Ogólnie, no wiem, ogólnie. No.
Ogólnie, tak?
Ale na przykład jak, nie wiem, się wyjedzie do Niemczech czy tam Holandii, to wiem, że można zarobić spore pieniądze z tego.
Okej, a masz znajomych, którzy pracują w budowlance na przykład? Albo nie wiem, ktoś z twojej rodziny?
Mam dziadka na przykład.
Co dziadek mówi?
Dziadek mówi, że no każda robota popłaca, nie? Każda praca popłaca.
Żadna praca nie hańbi.
Żadna praca nie hańbi, dokładnie tak.
Wydaje mi się, że bardzo mało szanowaną branżą jest w ogóle służba publiczna, czyli policjanci i ratownicy medyczni. Niby się mówi o nich z szacunkiem, natomiast w takiej praktyce dziennej i w tym, jak ludzie bardzo często odbierają te zawody, uważam, że jest to bardzo mało szanowana praca i taka niewdzięczna.
No wiadomo, są teraz sytuacje takie, że osoby nagrywają tych policjantów na przykład. No to jest jakby sytuacja, która kiedyś nie miała miejsca.
Tak.
No i na przykład dlaczego pani zdaniem na przykład są takie sytuacje teraz?
Dlatego, że ludzie czują się bezkarni, czują, że wszystko mogą, mają w ręku władzę, mają telefon, mają aparat, mogą wszystko nagrać, wyrwać z kontekstu i przedstawić własną wizję danego zdarzenia, puścić to gdzieś tam w kraj i to żyje własnym życiem. Nikt nad tym nie ma kontroli, nikt tego nie może sprawdzić, nikt tego nie może zweryfikować.
To teraz panią zagnę pytaniem.
Tak?
I tutaj pytanie będzie takie, czy nie uważa pani, że jednak policjanci niektórzy przeginają ogólnie? W sensie, że jest na przykład tak, że no mandaty wlepiają po prostu za nic, dosłownie.
Oczywiście. Oczywiście, że tak. To w każdej branży się zdarza. W każdej branży są ludzie, którzy wykorzystują swoją władzę, swoją pozycję, swój autorytet i tego nie unikniemy. Natomiast No, uważam, że mimo wszystko po coś te służby są, mają swoje zadanie i nie możemy wszystkich wrzucać do jednej szuflady, że to są sami ludzie wykorzystujący swoje pozycje. Myślę, że mimo wszystko powinno się ich bardziej szanować.
Okej. Jaki jest najmniej szanowany zawód u nas w kraju?
Według mnie mało szanowanym zawodem w naszym kraju są pielęgniarki, na przykład w przychodniach i tak dalej, bo faktycznie ci pacjenci robią wszystko, by powiedzmy, nie wiem, ominąć kolejkę, a tu to, a tu tamto, że ta pielęgniarka czasami w tej przychodni nie jest w stanie zrobić nic więcej, na co jakby oni od niej wymagają.
W porządku, dobra, a tutaj?
No właśnie mi się wydaje, że pociągnę ten temat i że też że to jest właśnie pielęgniarka, lekarz, dlatego że ludzie wymagają od nich bardzo dużo rzeczy, magicznego ozdrowienia i właśnie mniejszego oczekiwania w kolejkach, a to nie jest wina lekarza czy pielęgniarki, tylko no to jest wina tego, jak wygląda to w naszym państwie i po prostu to oczekiwanie i to wszystko, no i ta frustracja właśnie kończy się na lekarzach, na pielęgniarkach i wyżywanie się.
A czy mieliście na przykład jakieś takie doświadczenie już w sytuacji z pielęgniarką ogólnie, albo z ludźmi, albo na przykład coś widzieliście na przykład?
Na przykład przykładowo mogę powiedzieć, że w takiej jednej przychodni po prostu ludzie potrafią, przykładowo przychodnia jest otwarta od 8, ludzie, zdrowi ludzie, którzy przychodzą sobie do lekarza po prostu, bo chcą sobie posiedzieć, godzina 6 rano już czekają przed drzwiami, czasami nie chcą przepuścić nawet tej pielęgniarki, bo myślą, że to jest pacjent. I nawet nie ma kto im drzwi otworzyć, bo myślą, że to pacjent, nie wpuszczają.
To ciekawe spostrzeżenie akurat. A tutaj na przykład, ty miałeś też jakąś sytuację taką?
No ja jakby, że idę w tym kierunku medycznym, tak, studiuję medycynę i już miałam też okazję mieć praktyki w szpitalu.
A, okej.
No
No i co tam miałaś na przykład? Opowiadaj, o, tutaj.
nie ma szacunku ze strony pacjentów do lekarzy, pielęgniarek, szczególnie tych młodych, bo oni uważają, że my nic tak naprawdę nie potrafimy i że my jesteśmy od ścielania łóżek. No nie ma tak, nie ma szacunku.
Pokojówka.
My tak naprawdę zaczynamy, więc siedzimy, opiekujemy się tymi pacjentami, toaleta pacjentów, cokolwiek. Nawet słowo dziękuję, no nie słyszymy go, po prostu nie.
Co byś powiedziała w takim razie do tych pacjentów?
No na pewno więcej zrozumienia i szacunku, bo naprawdę robimy wszystko, co się da, żeby im pomóc, tylko czasem jest potrzebny ten czas, po prostu czas i to słowo dziękuję, takie wsparcie trochę, bo my to robimy z pasji, ale czasem nam jest potrzebny taki kop po prostu.
Uwaga, stop! Subskrybujcie ten kanał. Proszę was o to, ponieważ bardzo mała część oglądających widzów nie subskrybuje nas. No, żeby wam to pokazać, montażysta, proszę o grafikę. Dziękuję. I teraz, zanim przejdziemy do tego materiału, uwaga, 10 sekund na subskrypcję tego kanału. Dobra, jak już zasubskrybowałeś ten kanał, to lecimy dalej z materiałem. Pani zdaniem, jaka jest najmniej szanowana profesja u nas w Polsce?
Wiesz co, mogę ci powiedzieć z autopsji sportowcy. Są mało szanowani, niedocenieni, jeżeli chodzi o sport, w którym ja jestem, a jest to, nie, boks.
Kulturystyka?
No mogę powiedzieć tak, że będąc 13 lat w kadrze narodowej, no nie zostałem tak za bardzo doceniona. Teraz boksuję w boksie zawodowym i no generalnie Też to tak średnio wychodzi, jeżeli chodzi o boks kobiecy. No bardziej są szanowane inne dyscypliny, na przykład piłka nożna, okej, super, ale jeszcze jakby był wynik, nie?
Po czym mogę wnioskować po prostu, że jest najmniej szanowana? W sensie...
Wiesz co, no niestety jesteśmy w czasach, gdzie ludzie lubią show, fame, MMA, super fajnie, to jest może miłe dla oka, no ale gdzieś tam te piękno sportu, jakim na przykład jest boks, boks olimpijski, przez to zatraca swoją popularność, bo ludzie interesują się właśnie takimi bardziej fejmowymi galami, freakowymi galami i gdzieś, gdzie jest robione show i no czasami też takie <laughs> patusiarskie jakieś zachowanie, a szkoda, bo naprawdę dużo sportowców w dyscyplinach olimpijskich, choćby teraz mamy kilka kwalifikacji i nasi zawodnicy są na Igrzyskach Olimpijskich, o tym się nie mówi. Ale jednak to jest dużo trudu i dużo wysiłku trzeba w to włożyć, żeby znaleźć się na takich igrzyskach.
A pani nie uważa na przykład, że właśnie takie rzeczy jak właśnie Fame MMA i tak dalej nie niszczy tej branży?
No tak, właśnie to mówię, nie? Że to niszczy i gdzieś tam odwraca uwagę
Bo bardzo dużo sportowców tam idzie w ogóle, na przykład Adamek.
w celach zarobkowych, no nie ukrywajmy. W takim boksie zawodowym można tutaj przytoczyć bardzo dobrych pięściarzy zawodowych. Więcej zarobią na takim Fame MMA niż na galach boksu.
A pani mi powie tak, teraz pani czym się zajmuje? W sensie tak aktualnie.
Ja jestem żołnierzem zawodowym, bo niestety z samego sportu nie da się wyżyć.
Nie da się wyżyć z boksu?
Nie, niestety nie. Nawet jeżeli poświęciłam się w pełni sportu jako zawodniczka, to też dorabiam jako trener.
Można gdzieś panią znaleźć, tak w mediach?
Oczywiście zapraszam Body Lab One do klubu na treningi i Fair Place.
Pani godność?
Ewelina Pękalska.
Okej, dobra. Czy oprócz policjanta jakaś inna branża?
Ratownicy medyczni. Ludzie bardzo mało zarabiający, ludzie, którzy generalnie powinni być w tym zakresie prac szanowanych, natomiast bardzo często mam akurat bardzo bliskiego kolegę ratownika medycznego, który mi notorycznie opowiada sytuację, jak zostali pobici, opluci, obrzuceni różnymi płynami, śmieciami. To, że się na przykład karetek nie wpuszcza gdzieś nawet, jeśli chodzi o ruch uliczny, czy ratowników do domu. Także uważam, że czy jak się wykorzystuje na przykład telefon na pogotowie do różnych celów. Ja słyszałam mnóstwo historii od niego, jak mieli wezwania do przywiezienia pizzy, do przywiezienia wody, do...
Wezwania do przywiezienia pizzy?
Tak, czy by mogli przywieźć pizzę, jak gdzieś tam jadą.
Wow, to tego nie słyszałem.
Więc uważam, że jak na ludzi, którzy rzeczywiście idą tam z powołania i z chęci pomocy innym, za żadne pieniądze, to ich zawód jest bardzo mało szanowany mimo wszystko przez ludzi.
Mhm.
Wydaje mi się, że niestety policja bardzo straciła ostatnimi czasy. Nie budzą takiego zaufania i no bo postrzegamy ich jako kogoś, kto chce nas karać, a nie kogoś, do kogo możemy się zwrócić, mając problem albo oczekując pomocy.
Dlaczego?
Tak ja to w każdym bądź razie odbieram.
A nie ma pani takiej na przykład takiego poczucia bezpieczeństwa na przykład u nas w Polsce dzięki policjantom, czy bardziej jako kogoś, kto poluje po prostu na tych ludzi?
No ostatnio takich bardziej kojarzę, że widać ich bardziej, żeby te mandaty na ulicach właśnie, kierowców, żeby złapać. Oczywiście to jest wszystko potrzebne, ale nie wiem, czy bym akurat Jakbym się zgłosiła do policjanta, że potrzebuję pomocy, bo coś mi się przytrafiło, czy bym ją otrzymała? No nie mam takiej pewności i przekonania, żebym to otrzymała. Akurat od nich. Od strażaka tak.
A miała pani taką już sytuację jakąś?
Nie, dlatego to jest taka po prostu moja czysta hipoteza, nie?
Aha, a zna pani kogoś na przykład, kto miał taką sytuację?
Nie wiem, ja na szczęście nie mam za dużo do czynienia z policją, więc też nie chcę ich, oczywiście to są jednostki, wiadomo, że indywidualnie działają, tak? To zawsze chodzi o człowieka, tak? Jeden jest taki, że chce pomóc, a jeden jest taki, że raczej ucieknie, więc...
Okej, a czy oprócz właśnie policjanta jest jeszcze jakiś zawód, który pani zdaniem po prostu jest no nieszanowaną branżą?
Mi się wydaje, że już z tego wychodzimy, że raczej patrzymy na ludzi jakby tak, nie wiem, całościowo i nie wiem, no ja nie mam takich ludzi, których bym jakoś nie szanowała jako wielce.
Okej. Uwaga, tu miał być koniec materiału. Natomiast gdy rozmawiałem z panią Agatą poza kamerami, okazało się, że jest producentem karmy dla zwierząt domowych. Wiecie, to są takie czworonogi, co prawdopodobnie u ciebie chodzą po mieszkaniu. Więc nie mogłem się oprzeć i przegapić tak inspirującej rozmowy. Zresztą, co ja będę dalej mówił? Zobaczcie sami. Czym się pani zajmuje w życiu?
Wie pan co, ja jestem producentką takiej zdrowej, wekowanej karmy dla psów i kotów w słoiczkach.
Pani ma własną fabrykę, zatrudniona, czy jak?
Tak, mam własną firmę, która znajduje się w Poznaniu, w naszym mieście. Tu były początki, już 7. rok jesteśmy. Rozwijamy się cały czas. Głównie wspieramy te najbardziej potrzebujące zwierzaki, czyli te chorujące, dla których nie ma pokarmów, bo są nieopłacalne, żeby je produkować, a nam się opłaca i będziemy zawsze to robić.
Mhm. I gdzie pani na przykład sprzedaje? W sensie bardziej do takich sklepów zoologicznych, czy bardziej takich dużych jakichś?
Nie, bo to nie jest taki produkt masowy. Bardziej sprzedajemy to w internecie, w gabinetach czasem weterynaryjnych, też próbujemy tam dotrzeć, w takich sklepach wyspecjalizowanych, które właśnie zwracają bardzo dużą uwagę na jakość, bo my wekujemy, mamy w słoiku, czyli słoik jest opakowaniem obojętnym, nie reaguje z pożywieniem.
Mhm.
Dla tych wszystkich alergików, uczuleniowców, dla tych wszystkich, którzy wymagają tej diety bardzo takiej szczegółowej, no to my ją zagwarantujemy.
Ile pani osób zatrudnia?
Około 20.
O, to już tak sporo. No już biznes idzie.
Tak, tak. I cały czas się rozwijamy i cały czas się cieszymy, bo nasi klienci są wspaniali, mili i bardzo nam wdzięczni.
Będąc właścicielem takiej firmy, jaki jest zakres obowiązków?
No, organizowanie, żeby ta praca ciągle była, żeby sprzedaż była, śledzenie rynku, reagowanie na potrzeby, rozmowy z lekarzami weterynarii, ciągła edukacja, tak, wspieranie i spinanie tego wszystkiego po prostu.
I plusy, minusy tej pracy.
Minusów jeszcze nie dotarłam do minusów. My to sercem na dłoni to wszystko robimy, więc jeszcze minusów nie ma. No.
Jezu, jak ja życzę to wszystkim przedsiębiorcom po prostu, żeby oni się tak samo wypowiadali, nie?
Tak, tak. Mamy fajną ekipę ludzi zaangażowanych.
Towar państwo zamawiają z zagranicy czy tutaj?
Nie tutaj, bo to od lokalnych dostawców, tak, krajowe, wszystko musi być przebadane takie, żeby było bezpieczne.
Wszystko krajowe. To zrobimy pani reklamę. Jak się nazywa ta firma?
Dog's plate i cat's plate, czyli psi talerz i koci talerz.
Montażysta, proszę tutaj wstawić logotyp.
Na jakie wynagrodzenie można średnio liczyć, wykonując taką pracę?
U mnie trudno oszacować, bo cały czas jesteśmy w rozwoju i cały czas jesteśmy w inwestycjach, tak? Bo tu trzeba klimatyzację zrobić, tu trzeba jakąś wentylację, tu coś, żeby to ogarnąć.
No rozumiem, czyli tutaj jest bardzo duży przemiał, ale tak chociaż średnio, między 10, 20 może więcej
Bardzo duży. Tak, na razie myślę, że tak, że między 10-20.
tysięcy da się znaleźć.
Tak.
Jaką radę by pani dała osobom, które chciałyby pracować w tym zawodzie?
No nie poddawać się przede wszystkim, wytrzymać te pierwsze lata, tak? Bo one są trudne, jak się jakikolwiek, tak, kluczowe, jak się jakikolwiek biznes zakłada, no to wiadomo, że na początku jest trudno.
Kluczowe.
No, ja akurat miałam bardzo dużą wiarę w produkt i to mi dawało tę siłę do tego, żeby cały czas w to brnąć, no ale pracowałam też gdzie indziej, tak, żeby to utrzymać, więc to też tak nie jest, że można otwierać coś totalnie nowego i liczyć na to, że człowiek przez pierwsze 2 lata będzie z tego żył, nie?
Mówi się, że żadna praca nie hańbi. Moim zdaniem to powiedzenie ma się nijak do rzeczywistości, ale na to odpowiem wam w dalszym odcinku. Jest bardzo dużo rzeczy, które się na to składają. Przede wszystkim taką pierwszą rzeczą jest, i nie zrozumcie mnie źle oczywiście, ale w komentarzach bardzo dużo osób mnie do tego przede wszystkim uświadamia. Nasi bohaterowie rozmawiają o tym, jakie wynagrodzenie mają na danych stanowiskach pracy. To jest rzeczywistość. Tak jest. Jak ktoś zarabia 4-5 tysięcy złotych netto, to jest to normalne. Nie wszyscy są milionerami, nie wszyscy zarabiają po 10-20 tysięcy. My to pokazujemy, a bardzo dużo ludzi niestety oczernia tych ludzi, którzy zarabiają po 5, po 4 i mówią na zasadzie, że ja to bym nie robił za takie pieniądze i tak dalej. I to jest po prostu taka dyskryminacja. To nie jest okej. I ja się czasami zastanawiam, co z ludźmi jest po prostu nie tak. Następna sprawa, etat, umowa zlecenie czy umowa o pracę jest czymś normalnym. Nie wszyscy mają działalności gospodarcze i uwierzcie, że takie wynagrodzenia jak 4-5 tysięcy netto, to wielu ludzi chciałoby żyć na takim poziomie, jak mieszkają ludzie tutaj w Polsce. Jakbym zrobił wywiad na przykład w Afryce, gdzie ludzie zarabiają po 5 dolarów dziennie i oni muszą z tego jakoś żyć, albo na przykład w Wenezueli, no to musicie doceniać to, co po prostu macie. Niektórzy z was naoglądali się pseudo biznesmenów na TikTokach, na Instagramach, gdzie oni pokazują, ile to oni pieniędzy nie mają i tak dalej. Porządny pracodawca, przedsiębiorca jakby takie rzeczy z reguły zostawia dla siebie. Nie trzeba się z tym odnosić. Ja też mam kilka swoich biznesów i ja ich prawie wcale w ogóle nie pokazuję. Zrobiliśmy ponad 100 filmów na YouTubie, TikToku, Instagramie, gdzie ludzie w 80% nie przekraczają kwoty 5000 zł netto. Następna sprawa, powiedzmy w cudzysłowie, osoby, które mają wysokie stanowiska, jak na przykład dyrektor, kierownik, nie mówiący dzień dobry, czy dziękuję, czy do widzenia, czy jakiekolwiek inne słowo takie które nas uczyła po prostu mama. I to jest jakby upokarzające po prostu niektóre osoby. Ja powiem wam więcej, pracowałem na 3 stanowiskach kierowniczych w tym samym czasie i każdy był traktowany równo. Oczywiście była hierarchia, tak, no bo musi być, ale nie było na zasadzie takiej, że normalnej osobie, która pracuje, wykonuje swoją robotę, nie powiedziałem dzień dobry, czy dziękuję, czy do widzenia. Zawsze było uprzejma rozmowa i nigdy nie było czegoś takiego, że osoba czuła się gorsza, tak? No, nie było takiej sytuacji. Uważam, że tak powinno po prostu być w każdej firmie. Kolejna sprawa to jest nacjonalizm i rasizm. Niektóre z naszych na przykład wywiadów z osobami, które mieszkają w Polsce, są z Ukrainy czy z jakiegokolwiek innego kraju, komentarze, jakby jest to nieliczne grono, ale jest. Upokarzają te osoby po prostu. To jest na zasadzie wyjeżdżaj do Ukrainy, wracaj, jedź na Ukrainę i tak dalej. Co to ma za znaczenie? Człowiek przyjeżdża do pracy, robi swoją robotę, otrzymuje pensję i pracuje. To jest normalny, zwykły człowiek. Wyobraźcie sobie sytuację, w której byście pojechali do Niemiec albo do Holandii do pracy. Jakby tak Niemcy do was mówili. Jak byście się czuli? No ja bym się nie czuł dobrze, prawda? Kolejną rzeczą jest zawyżanie swoich stanowisk. W CV niektórzy nawet nie wpisują stanowisk takich prostych, które wykonywali, bo na przykład jeżeli ktoś się ubiega na stanowisko specjalisty marketingu, a on wpisze, że był magazynierem i czy tam sprzątaczką, w cudzysłowie oczywiście, i oni tego nie wpisują w CV, bo wiedzą, że takie CV już nie wygląda atrakcyjnie, tak? Spotkałem się już też kilka razy z taką sytuacją, kiedy zatrudniałem ludzi do biura, gdzie zwykła kasjerka, tak, stanowisko kasjerki było nazwane specjalistą sprzedaży, albo menadżerem sprzedaży, albo doradcą klienta. To są zupełnie inne stanowiska pracy, tak? Ostatnią rzeczą, która mnie osobiście dotyka, to jest szufladkowanie ludzi. Opowiem Ci sytuację. Przychodzi jedna matka z koleżanką, się tam spotykają i tak dalej i mówi, że jej syn skończył studia, poszedł gdzieś dalej, zrobił licencjat i pracuje w biurze i mówi nagle, dobrze, że nie trzyma się z tym Dawidem, bo on rzucił studia i poszedł na magazyn pracować. Jakby co w tym złego? Każdy ma swoje własne życie i to życie jest trochę jak gra i za ciebie nikt jej nie przejdzie, tak? To ty decydujesz. Nie ma nic w tym złego, że ktoś pracuje na magazynie, czy jest na stanowisku kierowniczym, czy ma biznes. Nie każdy musi być przedsiębiorcą, nie każdy musi zarabiać miliony, tak? Ale ludzie, ważne, że ludzie pracują, tak? Nie żyją na zasiłkach. I to jest, uważam, że najważniejsze. Więc takie zdanie jak żadna praca nie hańbi, odpowiedzcie sobie sami. Natomiast to, co ja wcześniej powiedziałem, to uważam, że wiele tych właśnie kwestii Sumuję po prostu to zdanie, tak? I tyle. Masz prawo się oczywiście ze mną nie zgodzić. Natomiast ja bardzo dużo słucham ludzi, rozmawiam z nimi i widzę, co po prostu się obecnie dzieje. Także tyle z mojej strony. To już by było wszystko w tym materiale. Oczywiście to jest końcówka, ale słuchajcie, chcielibyśmy wam coś pokazać. Bartek, pokaż. To jest liczba osób, które zaczepiliśmy dzisiaj przez 3 godziny i to nie było od samego początku, co najlepsze, więc no niestety nie udało nam się trochę więcej tej opinii zrobić. Ludzie się boją o tym mówić, niestety. No a mi pozostało zaprosić cię do naszych innych materiałów, więc oglądaj, subskrybuj i do zobaczenia.